Witajcie w mini przeglądzie filmów kręconych w Janowcu nad Wisłą. Zaczynamy od najstarszego, czyli kryminalno-psychologicznego o modycznie brzmiącym tytule Co jest w człowieku w środku? W reżyserii Zygmunta Hübnera z 1969 roku. To oczywiście czarno-biały film. W rolach głównych wystąpili m.in. Kazimierz Kaczor oraz Wojciech Siemian. Obaj znani później z filmów Barei. Tutaj panowie wcielają się w milicjantów, na których terenie doszło do tajemniczej zbrodni. Ich posterunek w filmie znajduje się przy ulicy Sandomierskiej, zaraz obok miejsca, w którym dziś stoi pensjonat Czarna Dama. Na uwagę zasługuje scena otwierająca film, czyli widok z lotu ptaka. Wygląda to tak, jakby kamerzysta kręcił spod trzech krzyży na górze. Kamera przelatuje nad Janowcem wzdłuż ulic Kościelnej i Młynarskiej, aby wyśledzić głównego bohatera w okolicach Krzyża na Pradze. Stamtąd towarzyszy mu dalej, aż do drogi nad Wisłę. Ten manewr powtórzyli zresztą twórcy filmu Latawiec, o którym powiemy sobie trochę później. Tam także w pierwszej scenie lecimy nad Janowcem, aby zaraz potem spotkać się z nim, aby spotkać się z bohaterem na rynku. A wracając do Co jest w człowieku w środku. Warto odnotować, że jak na dzisiejsze standardy jest on wyjątkowo krótki, bo trwa tylko 54 minuty. Podejmuje natomiast wciąż aktualne tematy. A jako ciekawostkę dodam, że ci, którzy nie znają Janowca, są jeszcze skłonni uwierzyć, że Wisła zaczyna się tuż za ulicą Nadrzeczną. Tak przynajmniej pokazali to twórcy filmu. Filmowcy wrócili do Janowca już 8 lat później, w 1977 roku, przy okazji kręcenia serialu Lalka. To 9-odcinkowa adaptacja znanej wszystkim powieści Bolesława Prusa. Sceny nakręcone w Janowcu zobaczymy w szóstym odcinku zatytułowanym Wiejskie rozrywki. Główny bohater, Stanisław Wokulski, razem z panną Izabelą Łęcką są gośćmi pani prezesowej w jej wiejskiej rezydencji w Zasławiu. Przy rynku, dokładniej w dzisiejszym domu państwa jaroszyńskim, który w filmie zagrał karczmę, Wokulski spotyka Węgiełka, rzemieślnika, któremu zleca wyrycie w kamieniu ważnego dla prezesowej cytatu. Następnie obaj idą w kierunku kościoła, aby następnie skręcić w lewo i pójść w górę w stronę zamku.
Dalej widzimy, jak idą od strony lubelskiej na górę, gdzie goście pani prezesowej urządzili sobie piknik i ognisko. Wokulski zaprasza Łęcką na spacer na zamek, dokąd towarzyszy im wspomniany rzemieślnik Węgiełek. Tutaj zaczynają się bardzo urokliwe sceny. Możemy bowiem zobaczyć, jak dokładnie wyglądał zamek prawie 50 lat temu. Jeśli oglądamy wersję cyfrową, dostępną na platformie cyfrowa.tvp.pl, ciężko nam będzie uwierzyć, że ten film powstał w latach 70. Sceny są bowiem bardzo wyraźne, przez co możemy odnieść wrażenie, że film był kręcony nie tak dawno temu. Niestety tragiczny stan zamku to dowód na to, że to bardzo zamierzchłe czasy. Mury są niezabezpieczone, a do tego porośnięte dzikimi pnączami. A krużganki i wejście na zamek wyglądają bardzo źle. No dziś na pewno byłaby tam tabliczka, uwaga, ryzyko katastrofy budowlanej. O, tutaj zobaczcie, wejście główne na zamek. To jest właśnie to. Ruina, prawda? Na szczęście od tamtej pory zamek bardzo się zmienił na lepsze, co możemy podziwiać w filmie Wolta Juliusza Machulskiego. Ale o tym za moment. Póki co podziwiajmy ruiny zamku. Twórcy filmu Lalka przypomnieli nam też o tym, jak doskonałym miejscem na piknik może być skarpa sąsiadująca z zamkiem. Szkoda, że dziś już nikt nie urządza tam ani ognisk, ani pikników. Na koniec widzimy Wokulskiego w scenie, w której zabiera Węgiełka ze sobą do Warszawy. I piękne ujęcia na zamek. A w scenie finałowej tego odcinka będziemy mieli okazję jeszcze raz podziwiać zamek, w zasadzie ruiny zamku, po których przechadza się Wokulski, a na koniec oszałamiający widok na Dolinę Wisły.
Teraz czas na produkcję z 1982 roku, której premiera odbyła się rok później. Obyczajowy film Latawiec w reżyserii Mirosława Gronowskiego z muzyką Michała Lorenza. W filmie występują znane polskie aktorki, np. Anna Hitro, także znana z filmów Barei, czy Laura Łącz. Warto tutaj dodać, że film dość mocno wyprzedza swoje czasy, poruszając temat depresji, na którą cierpi bohater Latawca. Latawiec zaczyna się sceną kręconą z lotu ptaka na wysokości Oblas. Śledzimy jadącą w stronę Janowca ciężarówkę, z którą rozstajemy się przy agronomówce. Auto bowiem jedzie w dół Lubelską, a my przelecimy prosto nad ruinami zamku, jakże malowniczo prezentującymi się w dole. Niestety film nie jest zbyt wyraźny, ciężko znaleźć wersję w dobrej jakości. Lecimy teraz nad ulicą Kościelną, dalej Sandomierska, gdzie za chwilę będziemy mieli okazję zobaczyć dawne budynki magazynowe GS-u. I jesteśmy na rynku. W tym samym czasie, gdy nasz bohater dojeżdża ciężarówką od strony lubelskiej. A jak już jesteśmy przy bohaterze, to trzeba dodać, że jest nim warszawiak, któremu wszystko zbrzydło i który stracił chęć do życia. Przyjechał tutaj ze swoim latawcem, a chęć do życia odzyskuje w miarę jak wsiąka w życie miasteczka. Poznaje kolejnych jego mieszkańców, ich problemy i angażuje się w ich rozwiązanie. Tutaj mamy bardzo ciekawą scenę, a mianowicie kręcenie filmu zbiegło się z obecnością świętego obrazu w Janowcu. Filmowcy uchwycili procesję, która idzie z obrazem przez ulicę Radomską. Możecie tam rozpoznać wielu ówczesnych mieszkańców Janowca.
Ja rozpoznałam świętej pamięci panią Gonciarową. W Latawcu jest też wątek romantyczny, bo bohater spotyka w Janowcu prawdziwą miłość. Niestety film kończy się bardzo smutno, a finałowa scena, czyli lot bohatera nad miasteczkiem, który podziwiają stojący koło plewki mieszkańcy i ukochana mężczyzny, jest bardzo poruszająca. Zresztą sami zobaczcie. No i tutaj scena w kamieniołomach, bardzo smutna. Jak widać, lot nie skończył się szczęśliwie. Mieszkańcy biegną na pomoc, ale czy to coś da? Widzimy, że w międzyczasie zaczął padać deszcz, co jeszcze potęguje ten przygnębiający nastrój. Nieszczęście wisi w powietrzu. No i mamy żałobny orszak. Tak więc wszystko skończyło się niestety bardzo źle. Przepraszam, jeśli spoileruję, ale takich filmów już dziś nie ogląda się dla zakończenia. I czas na najbardziej współczesną produkcję, czyli Woltę w reżyserii Juliusza Machulskiego z 2017 roku.
No, powiem Wam, że w tej produkcji nie brakuje prawdziwych gwiazd. Na kadrach kręconych w Janowcu widzimy m.in. Tomasza Kota i Cezarego Pazurę. Powiedziałam Janowcu? No, niestety filmowcy ograniczyli się do samego zamku. Nie schodzą do miasteczka. A zamek udaje tutaj hiszpański klasztor, w którym Tomasz Kot znajduje, w zasadzie odnajduje, zaginiony przed laty skarb, czyli koronę Kazimierza Wielkiego. Główne sceny kręcone są na dziedzińcu, w części kaplicznej, ale też na krużgankach, gdzie rozgrywa się krwawa scena próby gwałtu, w której to scenie ginie żołnierz grany przez Cezarego Pazurę. Oczywiście sam zamek został odpowiednio ucharakteryzowany, ale i tak każdy, kto choć raz na nim był, rozpozna go bez trudu. I to już koniec naszego przeglądu filmów kręconych w Janowcu. Mam nadzieję, że zawita do nas nie jeden filmowiec. A wszystkich miłośników miasteczka zapraszam na nasz fanpage facebook.com/gmina Janowiec, gdzie znajdziecie więcej materiałów poświęconych Janowcowi. Do zobaczenia!